Makaron z truskawkami i śmietaną. Makaron z truskawkami i śmietaną to przepyszne danie, idealne na obiad podczas upalnych dni. Dzieci na pewno polubią to danie, a jeśli zrobisz je ze świeżych truskawek, które są dostępne w sezonie, to będzie i pyszne, i zdrowe. Makaron świderki świetnie pasuje do truskawek, ale można go zastąpić innym, ulubionym makaronem. Makaron z truskawkami smakuje zarówno na ciepło, jak i na zimno. Do wykonania makaronu z truskawkami i śmietaną potrzebne są następujące składniki. Makaron świderki, truskawki, najlepiej świeże, cukier i śmietana. W pierwszej kolejności truskawki miksujemy blenderem, dosypujemy cukier, miksujemy je do tego momentu, aż nabiorą takiej płynnej postaci. Dolewamy śmietanę, dokładnie mieszamy na przykład łyżką. Do miski wsypujemy ugotowany wcześniej według instrukcji z opakowania makaron świderki i wlewamy chochlą sos truskawkowo-śmietanowy z dodatkiem cukru. Udekorowane truskawkami danie wygląda przepysznie, kolorowo. Polubią go na pewno dzieci. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy na dania z truskawkami. Pozdrawiamy.